No, witajcie z powrotem. Wróciłem na trasy międzynarodowe po tych dwóch tygodniach wymuszonej przerwy przez życie. Niestety ten COVID to jest taka no wkurwiająca choroba. Że właściwie jest zdrowy człowiek, powiedzmy, żyje sobie wszystko fajnie, nagle trafia tutaj jakieś takie objawy grypopodobne, przez tydzień wysoka gorączka, potem szpital, pojawił się kaszel, duszności, saturacja spadła, czternaście dni pod respiratorem, no i musiałem pochować tatę. pięćdziesiąt dziewięć lat. Ja wiem, moja mama mówi, że ona chowała swojego tatę w wieku pięćdziesięciu, ona miała pięćdziesiąt trzy lata. Ja mam trzydzieści dwa. I musiałem zmierzyć się z tym. Bardzo przykra sprawa, ale rozmawiałem w biurze z w biurze? No, z wieloma osobami rozmawiałem, ale rozmawiałem z kimś, mówił, że stracił ojca w wieku dwudziestu lat, więc naprawdę bardzo mi przykro. Nie wiedziałem, co to jest za ból. Jak ktoś się śmieje z tego kowida, że to tylko trochę taka inna grypa, to dla mnie jest po prostu żałosna ta osoba. Ale ja nie o tym miałem mówić. Wróciłem na trasy międzynarodowe po tych dwóch tygodniach do swojej Skanii. Myślę, że no nie swojej Skanii, pożyczonej można powiedzieć, na czas okres naprawy mojej Skanii. Ale jadę, mam za sobą swoją, też nie swoją naczepę, ale jest wszystko, wszystko okej. <laughs> Moja naczepa z kimś pojechała gdzieś. Wrocław Północ, tutaj mamy już zjazd. Znaczy ja nie zjeżdżam na Wrocław, tylko że jestem w okolicach Wrocławia, więc mi się tak przypomniało o tych, tych, tych monologach, które prowadziłem. No, Dolny Śląsk, w Radiu Vox albo Wawa, albo Muzyczne Radio, trzy radia na Dolny Śląsk najlepsze.
Jedziemy. Mam trzy rozładunki w Danii jutro rano. Trochę za późno wy-, wyjechałem z tego miejsca bazy parking Radomsko. No też nie z mojej winy, bo wyjechaliśmy dosyć, dosyć późno jak na moje e, przewidywania, jakbym sobie życzył, no ale no cóż, trzeba się do grupy dostosować. Kiedyś jak wyjeżdżałem z, z jakimiś chłopakami, wyjeżdżaliśmy o drugiej z Ostrowca, o czwartej, czwartej trzydzieści byliśmy w Radomsku i wtedy to był najlepszy okres, żeby wyjechać. Chyba nawet o czwartej byliśmy, bo dosyć szybko jechali tą osobówką służbową. No dwie godziny doleciał któryś kierowca do, do Radomska, o czwartej, o czwartej się startowało. I to była najlepsza pora właśnie, naj-, żeby być o czasie na rozładunkach. Mam rozładunki so, so, sorde, son, co za miejscowość jest? Sonderso, to jest jeden, to jest gdzieś w okolicach, e, gdzieś w okolicach Odense, potem w Odense i potem Rudkøbing. Rudkøbing, tak jak się pisze w papierach. Zobaczymy, jak dzisiaj się będę, będę czuł i na ile ujadę, bo spałem te, no, trzy godziny jechaliśmy do Radomska tym razem. To te trzy godziny spałem w busie na siedząco. Wieczorem wczoraj się nie kładłem, bo się bałem, że zaśpię, a miałem raz taką sytuację, że kolega do mnie dzwonił: Radek, gdzie ty jesteś? Ja mówię, dwa. Zaspałem. Tylko że wtedy byłem w Ostrowcu. A jakbym zaspał w Kielcach, to w ogóle by był cyrk, tak jak mieszkam obecnie w Kielcach. No, więc stwierdziłem, że nie będę się kładł. Więc ostatnio, wczoraj rano wstałem o godzinie siódmej i od tej siódmej rano do, do dzisiaj, do teraz, do godziny w tym momencie trzynastej, spałem trzy godziny w busie w trakcie drogi. Więc dopóki jest jasno, to wiem, że nie będzie mi się chciało spać, ale jak się tylko zacznie robić, ściemniać się zacznie, a ściemniać się zacznie, bo jest w tym momencie trzydziestego listopada, to ściemniać się zacznie, tak jak patrzyłem na, na godzinę, to tak koło piętnastej trzydzieści, to może mnie zacząć łamać sen. A mógłbym jechać do dwudziestej nawet, tylko że nie wiem, czy dam radę po piętnastej, jak już zacznie się ściemniać. Taką mamy tutaj specyfikę pracy, ale Ja jestem zadowolony. Najważniejsze jest ta atmosfera, jest wsparcie, czy to techniczne, czy psychiczne nawet bym powiedział. Pieniądze też są ważne i to też ubolewam, ale no najważniejsze jest, najważniejsze jest wsparcie techniczne, jeśli chodzi o kierowcę, zestaw, ciężarówkę z naczepą i wsparcie psychiczne. Też uważam, że to jest, to jest mocna strona tej firmy. Dobra, starczy tego nagrywania, bo właściwie to nawet nie wiem, co mówić. Siedzi mi w głowie ten tata, świętej pamięci w tym momencie. Zawsze jak jechałem, to mogłem do niego zadzwonić, mogłem porozmawiać. O każdej porze odebrał telefon. Gadaliśmy o pierdołach, różnych pierdołach i nawet nie wiadomo kiedy, półtorej godziny jazdy zleciało. Ale też zauważyłem jedną kwestię. Prawda, to jest kwestia prywatna i nie powinienem tego mówić tutaj, ale mój pradziadek ze strony taty miał chyba jedno imię. Na pomniku jest jedno imię. Mój dziadek ze strony taty miał dwa imiona. Mój tata miał dwa imiona, ja mam jedno i ja mam w drodze syna, który będzie miał dwa imiona. A bajer jest taki, że pradziadek mój miał jedno imię, jego syn miał imię po właśnie swoim ojcu yy, i dodatkowo jakieś yy, inne imię. Potem w tej kolejności yy, mój dziadek, dziadziuś, nie, nie, nie przechodzi mi powiedzenie dziadek, bo to był ukochany dziadziuś, yy, miał właśnie po swoim ojcu yy, imię i imię dodatkowe, gdzie nazwał swojego syna tym imieniem dodatkowym i dodatkowym jeszcze innym. Więc no, mi nadano jedno imię, ale postanowiłem, że mo-, moje dziecko, a ja już wiem, że na sto procent to będzie synek, bardzo mnie to cieszy, będzie miał imię po moim tacie i dodatkowo jeszcze jedno. Tylko że to, to po tacie, które jest dodatkowe, ale nie jest po dziadku. <laughs> Trochę zamotane. Tak ja postanowiłem, uzgodniłem z partnerką, narzeczoną, jeszcze nieoficjalnie, ale, ale narzeczoną.
I że tak będzie. Co prawda będziemy zwracać się do, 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 do synka pierwszym imieniem, ale niech ma dwa imiona, czyli taką tradyc- tradycję rodzinną, można powiedzieć. Przerywaną, ale tradycję rodzinną. Widać po mnie? Tak widać. Ja widzę się teraz w, w tym, no tak jakby w lusterku, w kamerze się widzę. No, dumny tata. Mm, dumny tata. Co by nie było, wychowam jak swoje. <laughs> Nie. Już wiem, że jest synek, jest zdrowy, jest wszystko w porządku, pięknie się rozwija. Będzie dobrze. Niestety nie pozna swojego dziadka, bo wpadła choroba zakaźna, zrobiła burdel w organizmie i zabrała człowieka ze sobą. Gdzieś tam w inny świat. Zależy co, co, kto, kto w co wierzy. Ale jest babcia, jest moja mama. Moja mama cudowna kobieta. Jest babcia, babcia zastąpi wszystkich. Babcia naprawdę potrafi zastąpić wszystkich. Czy moja mama, no jeszcze w tym przypadku można powiedzieć, że już babcia, bo jednak dzieciątko w tym momencie jest już połowy, ponad połowę ciąży. Więc dzieciątko już, już jest i z tego, co mi relacjonuje partnerka, narzeczona, jeszcze nieoficjalnie, to się odzywa dosyć ostro, kręci, wierci, kopie, rzuca. Tu sobie piłkę zrobi z nerki, tu sobie zrobi ten <laughs> worek bokserski z, z, z żeberek czy z kręgosłupa. No i ostatnio była na badaniach, także jest wszystko w porządku, jest super. Super. Tyle.